Witam chomikowych mistrzów biznesu. Posiadanie własnej firmy to dla wielu przedsiębiorczych chomików istne spełnienie marzeń. Ale oczywiście nie jest to takie proste. Często trzeba oszczędzać latami albo zaciągać ogromne kredyty, aby zebrać odpowiedni kapitał. Równie istotne jest posiadanie biznesplanu. No i wreszcie czeka nas ciężka praca. Tyle wysiłku i poświęcenia. Szkoda, gdyby piękne marzenia zamieniły się w koszmar. Dlatego też warto obejrzeć najnowszy filmik, który dla Was przygotowałem. Zgłębia bowiem jedno z najważniejszych pytań. Jakich biznesów nie warto w dzisiejszych czasach zaczynać? Taka wiedza może zaoszczędzić Wam mnóstwo pieniędzy, czasu i nerwów. Gotowi skierować swoją energię na właściwe tory? No to zaczynamy. Jakie są najgorsze pomysły na biznes?
Worst businesses to start.
Przede wszystkim gastronomia.
Everyone
Wszyscy polecają otwieranie nowych restauracji, podczas gdy 60% upada po pierwszym roku działalności, a 80% w ciągu 4 lat.
likely to fail, and restaurants. 60% fail within a year, 80% within 4.
Weź pod uwagę, że średni koszt otwarcia restauracji to $1 milion.
Just imagine the average cost to start one is a mil.
Po drugie, handel detaliczny.
Retail, 70% failure within 5 years.
70% takich firm idzie na dno w ciągu 5 lat. Dalej mamy oprogramowanie.
Software, yes, reward can be big, but this is millions you have to spend to hopefully one day pay back.
Duża nagroda w przypadku sukcesu, ale wcześniej trzeba wydać miliony, mając nadzieję, że pewnego dnia się zwrócą. Sprzęt i elektronika.
Electronics and hardware. At the pace that things are going, these things fast.
Teraz wszystko rozwija się w takim tempie, że trudno nadążyć.
Hotels, really real estate 24/7 customer service.
Hotele, bo to nic innego jak nieruchomość z całodobową obsługą klienta. Firmy medialne. Wszyscy trąbią o blogowaniu i cyfrowych gazetach, ale prawda jest taka, że bardzo trudno na tym zarobić.
Everybody talks about digital blogging and newspapers, it's hard to make money. Wholesalers, in particular on singular platforms like Amazon.
Hurtownie, w szczególności opierające się na jednej dużej platformie, na przykład Amazon.
You have single party risk, and that's probably why most
Głównym problemem jest ryzyko jednej strony, dlatego większość takich firm nie wytrzymuje nawet jednego roku. Ta analiza brzmi nieco chłodno, ale bądźmy realistami. Taki już jest świat biznesu. Lepiej mierzyć się z rzeczywistością niż ją ignorować. Oprócz własnych pomysłów warto przyjrzeć się statystykom branżowym, aby dostrzegać trendy i prognozować przyszłość. Jak już wchodzić w jakąś branżę, lepiej, żeby była to branża kwitnąca i odporna. Sam nie zajmowałem się żadną z wymienionych działalności, za to rozważałem zakup pola golfowego. Tyle gotowych dołków można łatwo przekształcić w hotel dla chomików, ale muszę się nad tym dłużej zastanowić. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku.